Cyk, cyk, cyk. O. Panie, co się dzieje z tą pogodą? Wieje jak nie powiem co. I mokro, leje. Co to za maj? Co to za maj? No nic, trzeba coś porobić. Spróbujemy siuwaksem wysmarować dzisiaj okienka membraną. A wszystko pokażę. Zrobimy szczelny montaż okien. Nie mylić z ciepłym montażem, bo to też wyjaśnię potem. Chodzi o to, że posmarujemy taką membraną, folią w płynie z dwóch stron. Ona ma właściwości paroprzepuszczalne z jednej, wpuszcza, z drugiej wypuszcza. Doczytamy, zobaczymy. Zaraz będziemy smarować tą membraną, którą Wam pokażę. Izolację membraną, żeby była to tak zwany montaż szczelny. Nie mylić z ciepłym montażem, bo ciepły montaż to jest zupełnie co innego. Nie chcę powiedzieć, że ja w to nie wierzę, w te ciepłe montaże, tylko jestem jak najbardziej za, ale ja tego nie potrzebowałem, nie wykorzystałem tego. Jedynie chcę zrobić tą smarowidłem, żeby zabezpieczyć piankę przed utlenianiem i żeby było tutaj szczelnie, nie wiało, nic, nic więcej. To nie jest ciepły montaż, nie mylimy z ciepłym montażem. Piękne tarasowe wejścia. <laughs> Ładnie jest, dobrze jest. Leje od 3 dni. Wszystko rośnie dzięki temu. Chociaż tyle. Plus nieszczęścia. Wszystko pięknie, o. Przepięknie wszystko tfu, tfu rośnie. Chociaż tyle, o mojej krzaczuszki. Tu truskawek będzie. Trzeba tu jakąś siatkę przeciw szpakom zrobić. Wszystko hula. Powoli, powoli, ale hula. Jest zimno, naprawdę. 8 stopni, połowa maja. Druga połowa maja właściwie. To nie jest dobre. Ale z drugiej strony pada. A no, też się jednak przydaje przy tej suszy. Mniejsza o to. Robić trzeba. Zanim będziemy uszczelniać okna, najpierw od środka albo od zewnątrz, zaraz zobaczymy, to Wam pokażę, co majster tu przygotował i dlaczego. Będziemy uszczelniać taką membraną hybrydową Soudala. Bardzo polecany produkt. I mamy to w wersji na zewnątrz 6,5 kg. Blokuje przepływ powietrza, wody, ale oddycha. I mamy do środka drugą, inaczej się nazywa, Soudtight LQ i jest do środka, blokuje przepływ powietrza wiejącego, ale jest oddychająca. No i na obrazku, o proszę, tak ludzie to szmarują tym. No i teraz dwie uwagi. Pierwsza, sprawdzajcie, gdzie to kupujecie, dlatego że składy budowlane potrafią naprawdę bardzo wysokie ceny na to mieć. Taki zestaw zapłaciłem przez internet niecałe 400 zł. Czy dużo, czy mało przy takiej ilości okien, to pozostawiam do interpretacji Wam. Natomiast składy budowlane za taki komplecik i 7 stówek potrafią sobie zaśpiewać. Tyle. No i do czego to jest? Jak to ma działać? Gdy montujecie okna, no to jak są dobrze, powiedzmy, wymierzone, no to tej pianki nie jest dużo. I ta pianka, jeżeli sobie sami budujecie, murujecie, no to zanim ocieplicie z zewnątrz, tu sobie przygotujecie z środka, no to ta pianka ulega degradacji. I gdzieś tam zawsze przez jakieś dziurki sobie ten wiaterek może wiać. A jeśli ją dłużej podtrzymamy na słońcu, to ona ulegnie degradacji, skruszy się i nie będzie pełniła swojej funkcji. I ta membrana wpłynie, a właściwie folia wpłynie, taka bardzo podobna, jak nawet nie wiem, czy nie taka sama jak do izolacji łazienek, ma za zadanie uszczelnić. Uszczelnić i nic więcej. I ochronić tą piankę przed UV, przed promieniowaniem UV, żeby ona nie skruszała, nie zniszczała. Nic więcej. To nie jest ciepły montaż. Nie dajcie się nabrać na to, jak ludzie mówią: o, zrób sobie ciepły montaż, posmaruj membraną. To nie jest ciepły montaż. To jest montaż szczelny. Żeby nie wiało, żeby nie było przecieków wody, jakichś tam dziurek, przez które zawiewa i tyle. Czy to robić? Uważam, że tak. Ale nie ma to magicznych właściwości. Robi się to albo szpachelką, albo twardym pędzlem. Majster tu w Lidlu kupił za 10 zł komplet pędzli na zmarnowanie. Specjalnie szukałem, żeby były twarde i są twarde, sztuczne, aż miło. No ale zastanawiacie się pewnie, co tutaj robią grunty. Powiedziałem poprzednio, że po sprzątaniu tutaj jest to no nierówno, więc jest tu troszkę pyłu takiego, o co odkurzacz go nie wciągnie, jakiś tam grudek. I majster wpadł na pomysł, że mam w piwnicy zapasy z jakichś remontów <laughs> różnych gruntów, głęboko, lekko penetrujących, już mniejsza o to jakie. I majster po prostu zagruntuje tutaj tą podłogę chudziaka teraz, zwykłą szczotą wyleje i co ten grunt zrobi? Zwiąże tą powierzchnię i będę miał taką związaną, nie będzie się to pyliło, a nowe rzeczy jak spadną, to łatwiej będzie to sprzątnąć z takiej szklistej powierzchni i tyle. I nic więcej tutaj żadnej filozofii nie będzie. A ten gość mówi coś.
O co mu chodzi? Moi drodzy, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Po montażu okien bardzo ważne jest zerwanie tych wszystkich taśm. I te taśmy potrafią się zwulkanizować i potem zostają Wam na Waszych pięknych oknach ślady. Ciężko to zmyć. Dlatego jak najszybciej muszę tą membraną zasmarować. Zrywam taśmy i mamy zerwane z dwóch stron i mamy święty spokój. Teraz gruntowanko. Zamykam oczy, byłeś uroczy. Chłonie jak gąbka. Nie wiem, czy mi starczą te dwa wiadra. Najwyżej się trochę rozwodni. <laughs> Zużyłem cały grunt, a zapomniałem tu jeszcze pod stoliczkiem zagruntować. Dobra, kiedy indziej, proszę. O, schnie sobie. Tu majster nie żałował. Grunt sobie schnie. Tu już nawet wysechł. Zupełnie inna struktura. Teraz już tego pyłu nie będzie. Wszędzie tam, gdzie widać kałuże, no to są chropowatości, które sobie troszkę dłużej będą schły, ale gdy będziemy stawiać ścianki działowe, to majster będzie ciął te bloczki tylko w jednym miejscu, żeby łatwiej było sprzątać. No teraz już na bieżąco zupełnie inna sprawa, jeżeli się sprząta. Zdecydowanie. Zaczęło lać, więc musimy tym szmarowidłem zrobić od środka. No bo trudno, żebym w deszczu robił, plus jeszcze mokre. Niezbyt dobry pomysł, więc musimy zrobić od środka, żeby już nie marnować tego, że tutaj dzisiaj majster jest. Pierwsze co, no to trzeba wziąć nożyk i elegancko tą pianeczkę poprzycinać. No i młoteczek i przecinak, żeby troszkę dogiąć te łapy, uchwyty, no bo to zdecydowanie potem będzie łatwiej przy obróbce. Plastików się nie wyciąga. Można je przyciąć, ale to sobie chyba przytnę już przy finalnej obróbce, bo i tak tutaj będę grzebał. Majster wziął się za obróbkę pierwszego okna i nie jest łatwo, bo jest zimno. I załączył mi się leń i chciałem na <clears throat> zrobić, czyli Januszowemu, ale stwierdziłem, że jak się przyłożę raz, to już potem nie będę musiał do tego wracać. Te wszystkie plastiki wystające majster ścina starym radzieckim sposobem, czyli nagrzewam sobie szpachelkę palniczkiem i to ostrożnie, bo nie mam multitoola. I majster, proszę bardzo, cyk, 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 powycinał na równo.
Więc jest na bogato, na gotowo do zasmarowania i dzięki temu nie będę musiał potem przy obróbce wracać do tego, poprawiać, tylko od razu zająć się obróbką. O! I tak trzeba robić. Mimo że leń jak się załączy, trzeba robić. Teraz odpalę jeszcze odkurzacz, wyczyszczę to. No i proszę bardzo, podobijane są te uchwyty. Moim zdaniem powinny być jeszcze tutaj drugi ten. Ale nie jest źle. O! Patrzcie, tu niedobity. Majster bierze po prostu młotek, przecinak, taki trochę stępiony przecinek, bo jak był ostrzejszy, tym to przeciął. Patrzcie. Połowa maja. <laughs> O Jezu, zimno w chałupie. Trzeba kozę kupić i grzać. Dobra, zaraz wam pokażę, jak dobiję. O, i tak jak jest zagięte, dogięte, to tutaj śmiało, o proszę, jak tu coś będzie, to elegancko zakryję. No, majster tu planuje karton gipsem glify, środki wykończyć. No bo na ściany nie idzie tynk, idzie siatka z klejem elewacyjnym, białym, zacieranym, starym perelowskim sposobem. Będzie taka strukturka, jak w blokach z wielkiej płyty. Tu nie będzie gładzi. Już to zdradzam. Tak, tu nie będzie gładzi. Odkurzacz i smarujemy siuwaksem. Patrzcie, jaka pompa. I tak jest co chwila. O, wieje. Eee! Chowaj się. I tak jest co chwila. A u majstra w środku przyjemnie. No może nie za ciepło, ale przyjemnie. Nie leje się na głowę. Ale słychać. Nie wiem, czy to będzie słychać na kamerze. <laughs> Dobra, robić trzeba, nie przejmować. No to smarujemy. Otworzyłem. Wybrałem oczywiście wersję in do środka. Takie coś. Pędzelek. Tu oczywiście to pozabezpieczane jest tak tyle o ile, bo i tak tu jest taśma, a i tak obróbka musi zawsze zachodzić. Zobaczmy. O. Cyk. Cyk, cyk, cyk. O. O, i takie coś. Tu kawałek musi zachodzić. I oczywiście trzeba to zrobić na dwie warstwy. O, i tyle. I cała filozofia. Dobrze powpychać, żeby towaru tam powłaziło. I cała filozofia. I tu z zapasem. I tyle. I tak smarujemy. No nic więcej tu żadnej filozofii nie ma. No i te, o tutaj łączenie jeszcze całe sobie zasmaruję. Znaczy te uchwyty i tyle. Elegancko. Elegancko, moi drodzy. Bardzo ładnie.
Robim, deszcz leci, a robim, słucham muzyczki i jakoś leci. No, proszę bardzo. Elegancko. Proszę bardzo. Wysmarowane. I to czernieje jak schnie. No i oczywiście musi to przeschnąć. I trzeba będzie posmarować drugi raz i potem zdjąć taśmy. Więc ja się <laughs> zabieram za kolejne okienka. Hi, hi. Majster to się sam do siebie uśmiecha. Na jeden raz zrobione, wszędzie poza górnymi dwoma oknami, ale zrobione. A majster się sam do siebie uśmiecha, bo zeszło tyle, czyli jest jeszcze no, trochę więcej jak 1/3 wiaderka, więc nie wiem, czy na drugi raz starczy i na górę. Trzeba będzie dokupić. Chyba jest w mniejszych opakowaniach dwukilowych. To by styknęło, ale zaraz zobaczymy. W każdym razie majster się sam do siebie śmieje, bo <laughs> budując samemu człowiek może się postarać, zrobić takie siuwaksy wokół okien. A gdzie tam jakiś majster będzie budował? Leci jakiś deweloper, leci tam, aby zbudować i potem jest dobrze. A tak, sam się człowiek do siebie śmieje, że robi ponad stan. Dobra, smarujemy to dalej. Może na drugi raz i zdejmę te. Już w sumie można. Na drugi raz i zdejmę taśmy. O! Zrobione! Nie jest to łatwe. Kilka godzin zajmuje. Ale proszę bardzo. Pięknie porobione. O! Usmarowane elegancko. Tak jak trzeba. Porobione. Pozrywane folie. No i niestety <laughs> bałagan. No dobra. To już jest łatwo pozamiatać i do wora. Zostało tego tyle. Już nie będę otwierał, żeby się nie brudzić, bo troszkę paluszki też mam pobrudzone. Zostało tego tyle, że na górne okna starczy, więc jeszcze górne dwa okna rachu ciachu się zrobi następnym razem. No i żeby pogoda była troszkę lepsza, nie woda się lała, no to z zewnątrz się wtedy zrobi. Ale z zewnątrz jest łatwo, bo z zewnątrz tylko piankę po równej linii uciąć i smarnąć. Coś Wam pokażę. Dużo lepiej okrągłym pędzlem się robi. Na drugi raz robiłem takim okrągłym pędzelkiem. On głęboko wchodzi, dużo towaru, raz, dwa i porobione. O, nawet udało mi się umyć, więc taki on bardzo ładnie tam włazi. O, tutaj majster też na dole ładnie zasmarował, solidnie. Przypominam, że to podłoga będzie gdzieś tu. O, jakoś tak tu. Więc Tak, elegancko. Izolacje szły jeszcze i wszystko dobra. Posprzątam troszeczkę, ale już nie mam siły. Zagruntowanie fajnie pomogło i dla Was to będzie chwila, dla mnie to nie wiem ile, żeby się... Będziemy się widzieć na zewnątrz. Membrana okienna na zewnątrz. Ja wiem, moi drodzy, że się powtarzam, ale pogoda nie rozpieszcza. Dopiero pierwszy w miarę ciepły dzień i majstrowi na szybko w ogóle udało się złapać okienko pogodowe, że zasmarowałem tą membraną z zewnątrz. Są już wszystkie okna zasmarowane na jeden raz. Teraz wam pokażę na drugi raz, no bo spieszyłem się, nie chciałem tego nagrywać, zajmować sobie czas. Pokażę wam, o co chodzi. Zewnętrzna membrana jest szara. I już odkryłem, że najlepiej, oczywiście to jest konsystencja o gumeczki. Proszę, guma. Odkryłem, że najlepiej jest to robić nie pędzlem, a szpachelką. Proszę, jak ładnie o, guma schodzi ze szpachelki zaschniętej. Ubrudzicie się tym niemiłosiernie. Natomiast schodzi potem jak skóra od parówek. No i teraz będziemy smarować, o i siup. I nawet jak ubrudzicie sobie gdzieś tam o ramę, to o pyk, schodzi. Nie ma najmniejszego problemu z tym. Tu jest wszystko ładnie zasmarowane, zaizolowane. Zresztą ta w środku już jest tak dobrze zasmarowana, że ta z zewnątrz tylko chroni piankę. Dobra, kupa roboty. Zeszło całe wiadro na raz, dosłownie troszkę zostało. Jeszcze górne też okna robiłem, tam wygibasy musiałem robić. No ale co? Bierzem, smaruję. Proszę, jak mi ładnie <laughs> rękawiczki pobrudziło. Ciekawe, tydzień temu to robiłem. Ciekawe, czy to nie zastygło. Nie no, trochę jest. Zobaczmy, czy ta konsystencja... O, jest. No i to jest takie o żelowate. No i jedziemy na drugi raz. Niby instrukcja mówi, że powinno się to robić po tam chyba 120 minutach czy 180, kiedy złapie pierwsza skórka tak zwana. No ja na to nie miałem czasu, więc robię to tydzień później, bo po 24 godzinach mamy całkowite schnięcie. No ale na drugi raz wiadomo, dużo łatwiej idzie, bo już mamy podkład zrobiony. O, hop. Smaruj tam, nie żałuj. Musiałem drugie wiadro zamówić.
Tyle, o ile to będzie i tak na wyrost wszystko zabezpieczone. Już ja widzę, jak te wszystkie fachury to na pewno tak zabezpieczają. A ty się męczysz, człowieku. I robisz sobie wynalazki. O, hop, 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 hop. Nie no, ładnie będzie. Zasmarowane. Jak się pobrudzicie, to się tym jakoś strasznie nie przejmujcie, dlatego że w kąpieli ze skóry schodzi <laughs> bez problemu. Ło! Drzwi się zatrzasnęły. O, i tą szpachelką tak lekko. Nie dociskać jakoś mocno, żeby to na ten drugi raz trochę ta grubsza warstwa towaru została. Tak jak mówiłem, nie przejmować się tym, że się troszkę ubrudzi rama, bo to schodzi bez problemu. O, hop, tu za dużo żeś dał. Ściągniemy. O, hop. Cyk, cyk, cyk. Na drugi raz to już godzina i po robocie. Na wszystkie okna. O. Solidnie będzie, o. No i dobra, no widzicie, filozofii tu nie ma. Za ojczyznę i do przodu, nie? O, tu można dać. Damy tak. Hopsaj. W mojej ocenie, moi drodzy, to jest... O, cyk. Hopsaj. Hopsa.
O, cyk. Dobra jest. Słuchajcie, w mojej ocenie, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś dziwnie, ale no trudno, tak musi być. To jest nie tyle robota na wyrost, co bez niej też by się jakoś nic nie stało, ale to nie jest jakiś kosmiczny koszt, żeby tego nie dać, a może zawsze coś choć trochę poprawi tą szczelność. Nawet na pewno. Chociaż też znajdą się pewnie malkontenci. A kiedyś pani nie było. I też ludzie żyli. Tak. Dlatego majster robi, ale też nie jakoś bardzo się upieram przy tym, żeby to było. Znaczy na pewno to jest bardzo wskazane, jeżeli będzie długi czas od wstawienia okien do elewacji, do czasu ocieplenia budynku elewacji, bo jednak tą piankę to zawsze zabezpieczy przed tym utlenianiem. Chociaż tyle, nie? Więc tu się zgadzam, że rzeczywiście to może mieć wpływ pozytywny. Dobra, no nie będę was zanudzał. Robię sobie to dalej. Muszę zrobić wszystkie okna. Jeszcze wam tylko tu pokażę, bo tutaj w przyszłości do tej wysokości mniej więcej tego balkonu jeszcze pójdzie XPS, który jest na fundamencie widoczny. I tu się wkleja takie folie EPDM, one się nazywają, takie łatofolie. Natomiast majster już teraz dał naokoło, tam gdzie jest pianka, ten siuwaks, ze względu na to, że dzięki temu woda, która tutaj pada, o zobaczcie, na odwiniętej folii widać wodę, nie wpływa pod okno. I to już się sprawdziło, bo lało i nic tam nie ma. Więc po prostu to daję tutaj. No napadało, więc wziąłem odkurzacz, żeby piach sprzątnąć przed drugą warstwą. Szmaruję dalej. Dobra muzyka na uszy i jedziemy, nie? I za ojczyznę. Drugie wiadro mam w pogotowiu. Zaraz je odpakuję. I robim.
Ale mi się tego nie chce robić, no ale co zrobić? Jak już się zaczęło, to już trzeba robić. Jeszcze nie wiem, jak wygląda na twarzy, ale pewnie trochę mam tej membrany na sobie, ale jest gotowe. Proszę bardzo, wszystko jest elegancko zasmarowane. I teraz taka porada od majstra. Trzeba tę folię ściągać, bo to potem się Wam zwulkanizuje. Muszę sięgnąć ze stoliczka, bo potem się Wam to zwulkanizuje od słońca i będzie problem ze ściągnięciem. O, to już proszę bardzo elegancko. Już kolor okienek widać, bardzo ładnie. <laughs> Moi drodzy, zakończyliśmy prace zabezpieczające okna. Zakończyliśmy prace związane z stanem surowym zamkniętym. Teraz będzie trochę przerwy, ale może nie dużo, ale trochę, bo zawsze majster coś wymyśli. Przerwy od budowy może trochę, ale inne rzeczy tutaj na działeczce czekają. Bo i tak, kurczę, jestem strasznie do przodu. Ten stan, który widzicie, czyli to wszystko, co tutaj się udało zrobić w rok i miesiąc, a miał być dopiero na jesieni przyszłego roku. Więc chyba <laughs> jestem do przodu całkiem nieźle. Muszę umyć łapki. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i oglądania innych moich produkcji, a przede wszystkim z tej budowy łapami, o bardzo czystymi łapami, bardzo zawziętego człowieka. Dzięki, cześć. Jak ty to teraz zmyjesz? Skóra od parówek.